Witajcie serdecznie, to ostatnie godziny kampanii prezydenckiej. No i cóż, pewnie widzieliście w internecie, tak celebryci teraz się wszyscy zorganizowali i, pod, i taki rozsyłają filmik, gdzie pod pretekstem zwiększonej frekwencji podprogowo próbują wam przekazać, dlaczego warto głosować właśnie na Rafała Trzaskowskiego. No i tutaj są takie najważniejsze argumenty, które oni poruszają, warto się w ogóle wsłuchać. Dlaczego według nich, oczywiście podświadomie, warto głosować na Rafała Trzaskowskiego. No i tutaj argument, który często się pojawia, bo chcemy tolerancji. No to chcą tolerancji. To właśnie, proszę Państwa, jak ta tolerancja wyglądała w wykonaniu Rafała Trzaskowskiego, kiedy mógł o nią zadbać? Przypominam Państwu, że jedną z takich pierwszych rzeczy, którą zrobiła jego administracja, jak został prezydentem Warszawy, to wywaliła katolickie organizacje z miejskich lokali, a kasę skierowała na organizacje różnego rodzaju lewackie, L G B T i tak dalej. No to to jest tolerancja dla wszystkich właśnie w tym ich y, genialnym wykonaniu. A dodatkowo mówią wolność. O, tu wolność. Trzeba głosować podświadomie na Trzaskowskiego, bo wolność jest zagrożona. To przypomnijmy, proszę Państwa, jak ta wolność wyglądała właśnie w wykonaniu Rafała Trzaskowskiego. Bo wolność to przede wszystkim wolność słowa i wolność do manifestacji. No to manifestacje za jego czasów właśnie w Warszawie wyglądają tak, że manifestacje prawicowe, również te skrajne, które, z którymi często ja się nie, nie zgadzam, e, były rozwiązywane z byle powodów, z byle pretekstów. Natomiast te lewicowe, o, to sobie mogły chodzić gdzie chcą, kiedy chcą i jak tylko chcą. To jest właśnie ta wolność w tym wykonaniu, a nie mówiąc już o wolności, jaką mieliśmy za czasów Platformy, w której to w rządzie był oczywiście Rafał Trzaskowski przez całkiem długi czas. To było tak, że jak na przykład nie zgadzano się z górnikami, to, to grubą amunicją w nich walili. Grubą amunicją. To była ta wolność właśnie za czasów Platformy. Ale jak Państwu mówiłem, to wolność to przede wszystkim wolność wyrażania własnych poglądów. No to za czasów Platformy no były też takie bardzo nieprawomyślne gazety. Na przykład Uważam, że to pamiętacie Państwo, że wtedy na śmietniku, pod śmietnikiem niszczono te gazety, bo były zbyt prawicowe. Właśnie za czasów Platformy, kiedy była ta wolność, nie mówiąc już o tym, jak do Wprost wysyłano tam służby specjalne, to też była wolność. No i oczywiście wolność była też wtedy, kiedy no państwo, pa, państwo pewnie pamiętacie, jak to tak wolność była, że wszystkie trzy największe telewizje w Polsce to mówiły dokładnie to samo. To, to, to jedyne państwo w Europie, gdzie trzy największe telewizje były lewicowo-liberalne i to była wtedy ta, e, mm, proszę Państwa, wolność. Najważniejsza wolność. O, tak, wolność. No jakich tu jeszcze argumentów używają? No ten argument to mnie rozśmieszył. Mianowicie y, mówią o tu prawa zwierząt. To chodzi o prawa zwierząt. To pozwólcie Państwo, że przypomnę, że to nasz rząd, y, a i moja skromna postać, um, Zaostrzyliśmy. To my, nie Platforma, zaostrzyliśmy kary za znęcanie się nad zwierzętami, także nie można dawać za szczególne okrucieństwo kar w zawieszeniu, także obowiązkowe nawiązki wreszcie trafiają dla, od tych zwyrodnialców, trafiają do e, organizacji pozarządowych, które zajmują się e, pomaganiem zwierząt. To my w końcu, szanowni państwo, to nasz rząd spowodował, e, że zmiany w ustawie, które sprawiają, że e, żaden z tych zwyrodnialców nie będzie mógł pracować na przykład ze, ze zwierzętami i wreszcie w tym zakresie, jak zobaczycie państwo statystyki, coś się zmieniło dzięki tym ustawom. No to my tutaj nie gadaliśmy, tylko działaliśmy, jeżeli chodzi o zwierzęta. A co robił Rafał Trzaskowski? A to można zapytać kozy na Wiśle w Warszawie i no właśnie, no właśnie, no to, to właśnie jeżeli chodzi. Ale ci celebryci to trzeba głosować na Trzaskowskiego ze względu na prawa zwierząt, prawda? I tutaj jeszcze, o taki argument, to bo oni chcą Polski uśmiechniętej. To dlatego trzeba głosować na Trzaskowskiego. No to ta ich Polska uśmiechnięta to jest właśnie Polska, ich koleżanka cele, celebrytka właśnie mówiła, że ona to też chce Polski uśmiechniętej, zapewne. Natomiast co jej przeszkadza? Jej przeszkadzają pisowskie mordy. O, te pisowskie mordy i przez, przeszkadzają. To dlatego właśnie Polska musi być uśmiechnięta, ta platformiana i tak dalej. Inny prominentny polityk Platformy właśnie powiedział, ja tutaj pozwólcie, że ja zacytuję w ramach tej Polski uśmiechniętej, że pisowskie mózgi mają inne okablowanie. O, i to jest ta Polska właśnie uśmiechnięta, taka uśmiechnięta. E, a proszę Państwa, a w ogóle to, to oni chcą nie tylko Polski uśmiechniętej, ale oni chcą jeszcze jakiej Polski? Nie chcą nienawiści. Oj, i właśnie dlatego bardzo często udostępniają sok z buraka i sami oglądają, właśnie dlatego nie chcą nienawiści. Rafał Trzaskowski oczywiście też nie chce nienawiści, dlatego ten największy ściek, hejt i, i, i e, e, fabrykę fake newsów twórcę tego czegoś zatrudnił w warszawskim ratuszu za wasze pieniądze. I dlatego nie chce nienawiści, tak jak ci celebryci, oj, nie chcą tej nienawiści. A poza tym chcę Państwu powiedzieć, że jak już by ktoś z tych celebrytów chociaż zadał sobie chwilę trudu, to mógłby na przykład sięgnąć do badań, e, o, tutaj dokładnie Państwu powiem, Centrum Badań nad Uprzedzeniami Uniwersytetu Warszawskiego. I to nawet pewnie oni sami ci badający się zdziwili, bo z tych badań co się okazało? Poszukajcie sobie w internecie, że wyborcy Platformy dużo bardziej nienawidzą swoich oponentów niż wyborcy PiSu Platformy. Tak oni chcą właśnie walczyć z nienawiścią. A najlepsze jest, proszę Państwa, w tym wszystkim to, że trzeba sobie oczywiście zadać w tej chwili pytanie, skąd ta nienawiść się bierze. To jak Państwo myślicie, z jakich mediów informacje czerpią ci, którzy bardziej nienawidzą, ci zwolennicy opozycji, Trzaskowskiego i tak dalej, bardziej, którzy bardziej nienawidzą tych z, z prawicy, ee, z jakich mediów czerpią swoją wiedzę i informacje? Jak Państwo myślicie? No na pewno nie z T V N-u i z Onetu, które ciągle mówią o miłości, uśmiechaniu się i polityce i tak dalej. Ale oni to nienawiść, to nie, to nigdy się z tym nie zgadzają. I dlatego, szanowni Państwo, no pamiętajcie, że no oczywiście ja też jestem za wolnością, równością, tolerancją, prawami zwierząt, w ogóle prawami wszystkich i wolnością, ale trzeba szukać prawdy głębiej, bo tylko prawda jest ciekawa.